Start na www.kuby.pl w 91 językach w rozdziale TS001. System liczbowy liczb naturalnych. Z tymi nieskończonościami jest zawsze duże zamieszanie. To dlatego, że nie są rozumiane przez ludzi. Uważa się, że zbiór liczb naturalnych jest nieskończony, bo do liczby dowolnej można dodać 1 i uzyskać następną, inną liczbę. Stosując zasadę indukcji matematycznej można ten proces powtarzać dowolną ilość razy, dochodząc do coraz to większych liczb naturalnych. I bardzo dobrze, ale przecież nic nie wiemy o charakterystyce liczb naturalnych. Po co są i jakie mają inne cechy prócz modulo 0 w grupie addytywnej i jedynce jako podstawowym schodku wznoszenia. Dla mnie liczby naturalne są zbiorem skończonym i dążącym do dużej jedynki w następnym wymiarze. Dzieje się tak dlatego, że ilość liczb pierwszych jest zbiorem skończonym, a odległość między ostatnią i przedostatnią liczbą pierwszą jest przynajmniej taka, jak między przedostatnią liczbą pierwszą a zerem. To chyba oczywiste, że gdy taka sytuacja ma miejsce, to chociaż można zawsze dodać jedynkę do jakiejś liczby naturalnej, to jednak nie ma to sensu, gdyż zbiór liczb naturalnych kończy się wraz z ostatnią liczbą pierwszą. Ostatnia liczba pierwsza może być traktowana jako duża jedynka, gdzie cała sytuacja powtarza się od nowa. To znaczy występuje tam duża dwójka i tak dalej, będące odpowiednikami dotychczasowego zbioru liczb naturalnych tylko w powiększeniu o odpowiedni wskaźnik. Mała od dużej jedynki jest tyle razy większa, ile liczy sobie ostatnia liczba pierwsza. Jest to nadprzestrzeń naturalna. Zawsze można powiedzieć, że liczby pierwsze idą w nieskończoność. Ale to nie ma sensu, gdy odległości pomiędzy dwoma kolejnymi liczbami pierwszymi spełniają warunek podany powyżej. Jeśli tak jest, to nie ma sensu mówić tu o nieskończoności, bo to zwykły wybieg żółwi podpierających kulkę Ziemi. Podobnie odcinek jest skończony, a jednak zawiera nieskończenie dużo euklidesowych punktów, a dzieci zawsze dziwią się, jak to możliwe, że cała prosta składająca się z nieskończonej ilości odcinków ma dokładnie tyle samo nieskończenie małych punktów co odcinek, który też topi w sobie nieskończoność i tak dalej. Po co te nieporównywalne skończoności i ograniczone nieskończoności? Start na www.kuby.pl w 91 językach, w rozdziale TS001.